Chcę Ci powiedzieć o jednej z ważniejszych rzeczy w tym moim odcinku vloga, taki trochę spontaniczny, mam nadzieję, że mnie słychać, bo mega wieje i są potężne fale, czyli takie bardzo piękne powiedzenie, yy, które brzmi, yy, co skoro jesteś taki mądry, to dlaczego jesteś tak spłukany? Albo taki spłukany. Więc dzisiaj mnie zainspirował taki komentarz, gdzie jakiś mój obserwator, to jest w ogóle piękne stwierdzenie, obserwatorzy, widzą gościa, który kopie złoto i nie podejdą, nie wezmą swojej łopaty, nie zaryzykują, nie pobrudzą się, nie zaryzykują zarabiania kasy, tylko są obserwatorami. Dlaczego? Dlatego, że w głowie takich osób zarabianie pieniędzy jest czymś złym i mają swój niesamowity potencjał, ale go nie wykorzystują. Dlaczego? Dlatego, że wierzą w to, co wmówiono im w dzieciństwie, a to, co im wmówiono w dzieciństwie na temat zarabiania pieniędzy i wartości człowieka, wynika z ich dziadków, pradziadków i tak dalej. Gdzie jakby, jakby stanem naturalnym była, była bieda finansowa i mentalna, yy, która doprowadzała do tego, że to dawało im poczucie spokoju. Jak jestem biedny, to jestem taki jak wszyscy, więc jestem zajebisty, fajny i, i jakby wierzą w to, że bycie biednym jest yy, godne oklaskiwania i godne podziwiu, a bycie bogatym jest czymś złym. Jeżeli sobie zmienisz te proste rzeczy w głowie, że właśnie zarabianie pieniędzy, wy, wycenianie swojej wartości, podnoszenie swojej wartości, wykorzystywanie szansy. Żyjesz w świecie, że gdzie ludzie są tak zajebiście leniwi, są tak wystraszeni, mają tak zryte mentale, gdzie wierzą w to, że, że bieda jest naturalnym stanem i dzięki temu spłacą jakiś dług gdzieś tam w niebie, jak będą biedni, no to wystarczy być trochę bardziej pracowitym i trochę mieć więcej rzeczy przepracowanych, żeby zarabiać pieniądze. Więc co z tego, że jesteś mądry, co z tego, że jesteś oczytany, jak jesteś biedny, jak wchodzisz na swoje konto i ciągle się wkurzasz, się zastanawiasz, dlaczego głupsi od ciebie. Ciągle mi to ludzie piszą, że taki człowiek jak ty, który jest taki prosty, mówi takie proste rzeczy, zarabia tyle pieniędzy, a ja jestem profesorem jakimś tam, mam doktorat i nie mam pieniędzy. No bo ja się skupiam na prostocie. Zauważyłem i zrozumiałem, że jeżeli jesteś zbyt mądry, zbyt wszystko komplikujesz, e, zbyt chcesz wszystko przemyśleć i zbyt ufasz sobie, że twoje wychowanie, ta wiedza akademicka dała ci jakąkolwiek przewagę. Doskonale wiesz, patrząc na konto, że żadnej przewagi ci nie dała. Chyba przewagę w tym, że będziesz przeciętny całe życie. Więc wiedza akademicka daje ci wiedzę akademicką, czyli wtłacza w ciebie książki przepisywane przez innych z innych książek. A prawdziwe pieniądze daje ci codzienna, ta codzienna praca, doświadczenia i rozumienie, że pieniądze są w prostocie, a nie w komplikowaniu sobie życia i innym. I ci ludzie, którzy mi tam komentują, hejtują i tak dalej, robią to z frustracji, Z tej prostej zasady, że głupsi od ciebie na poziomie takim powiedzmy tradycyjnego I Q, bo to są zajebiści mądrzy ludzie, ale głupsi od ciebie będą zarabiali większe pieniądze. Jeżeli mi ktoś pisze jakieś obelgi na mój temat, to ja się tylko z, z tego śmieję, bo wiem, że jesteś inteligentnym gościem, ale nie potrafisz zarabiać pieniędzy, bo jesteś tchórzem. Więc wolę być odważny w zarabianiu kasy. Nie liczy się u mnie to, czy ja jestem inteligentny, czy nie, bo mnie to nie interesuje. Nie chcę mieć na nagrobku najinteligentniejszy człowiek świata, tylko chcę mieć na nagrobku człowiek, który żył zajebistym życiem. I to mnie interesuje. Nie bycie inteligentnym. Słyszałem o ludziach, którzy piszą sobie na nagrobkach, że byli dyrektorami, że byli profesorami. Kogo to interesuje? Jeżeli nie dałeś światu wartości, nie zmieniłeś innych na lepsze, to co ci, po co ci te dopiski? Przecież to jest tylko intelektualny onanizm. Jeżeli twoje konto w banku mówi ci, że nie masz postępów, to nie masz tych pieprzonych postępów. Dlatego, że jesteś za mądry, żeby zarabiać pieniądze. Musisz uprościć sposób, w jaki myślisz o pieniądzach i to, jakie zarabiasz. Adios, trzymajcie się.